Policja versus złodzieje. Finał. Czas na finałowy odcinek szóstego sezonu. Sergiusz, Timo i Mrówka postarają się pokonać cały oddział policji. Uda im się to tylko, jeśli wykluczą wszystkich z gry. Policja nie może wrócić do życia, więc mają tylko jedno życie. Natomiast Ospanno z Kaluchem będą się starać ich złapać za wszelką cenę. Dzięki waszym łapkom w górę odblokowaliśmy biurowiec F I B z całym sprzętem. Jeżeli wbijecie trzydzieści tysięcy łapek, pojawi się kolejny sezon, siódmy. Pamiętajcie, że pisząc najlepszy pomysł na kolejny sezon, macie szansę zagrać z Ospanno i Kaluchem w jednej drużynie. Do dzieła, widzowie.
Cześć mordy, z tej strony Kaluch, Ospanno i cała brygada policjantów. Witamy was serdecznie w finałowym odcinku Policja versus Złodzieje sezon szósty. Aż się zawahałem, nie wiem dlaczego. Witam przyjacielu, dzień dobry.
Cześć, dzisiaj stary nie możesz się wahać, stary, już na samym początku się wahasz, co to ma być?
No właśnie wiem. I coś jest ze mną nie tak, widzowie. Dzisiaj łapiemy za ekipę Sergiusza i ekipę Timo, dopóki nie padniemy. Do, moi drodzy, ostatniej kropli krwi walczymy, żeby y, zakończyć ten sezon dzisiaj. No i oczywiście, jeśli chcecie kolejny sezon, musicie zostawić hałas zarówno pod y, odcinkiem Ospka i u mnie. Ile tak łapek w górę, żeby był nowy sezon? Może komendanta zapytajmy, co?
<laughs> O, tak, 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 jak najbardziej.
Ospka, Ospka, ile ma być łap?
Dobra, no to tam coś tak koło trzydziestu.
Komendancie. O kurde, ale potężnie, no dobrze.
O kurde, chciałbym stary tyle mieć. <laughs>
Spróbuj, pró próbujemy, moi drodzy, próbujemy.
Dobra, może być.
Więc jak będzie na dwóch kanałach trzydzieści tysięcy łap w górę, to macie jak w banku, czy to pod moim filmem i u Ospka, kolejny sezon Policja versus Złodzieje.
<laughs>
I przypominamy, że jak rozpiszecie zarąbisty pomysł, możecie dołączyć do nagrywki i w kolejnym sezonie grać razem z nami. Prawda, panie Ospek?
Tak, właśnie chciałem o tym powiedzieć, więc wszystko w waszych rękach, widzowie. Kto wie, może zamiast komendanta wy będziecie stać na środku, co nie?
Dokładnie, ej, bez kitu, tak być może.
<laughs> No, by...
Komendant straci posadę, wszystko to jest możliwe, więc widzowie, oglądajcie dzisiejszy odcinek. Na razie to trzeba zakończyć sezon szósty, ale zanim to ceremonia. Moi drodzy, czy wy widzicie tą rzecz?
O kurde, tak, tak.
Ospek, zobacz jak oni wyglądają. Nie mają kamizelek już kadeckich.
Stary, dzisiaj musimy mieć pełen profesjonalizm policyjny, chłopie. Ty, czekaj, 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 mówię, stary, chyba pierwsza wylotka będzie w profesjonalizmie, stary, patrz.
Tak, tak. No.
Co to jest?
Co to za strój, koleżko?
No fajny mam, fajny mam, a co?
No stary, chyba go... To jest ten, co ostatnio, stary, go ten, połowaliśmy chyba.
No to go spałować trzeba.
Tak jest.
<laughs> Proszę państwa, tutaj pałowany koleżka jest, a
Ale nie mnie!
Przesuńcie się.
ja...
No to ładujemy radiowozów i jazda.
Dobra.
Tak jest.
To teraz uwaga, na koniec.
O kurde, przepraszam, dobra, i lecimy, stary.
O!
<laughs>
Uwaga, czy jesteście gotowi, kadeci?
Tak jest!
Nie, no nie są gotowi, co to ma być?
Na trzy cztery.
Żenada.
Macie powiedzieć gotowi, na trzy cztery. trzy cztery!
Gotowi!
Nie jestem gotowy.
Ale, ale dramat, dramat.
Stary, co, nie podoba mi się to, co, to zły znak.
trzy cztery!
Gotowi!
Ja pierdzielę, co jest?
O Jezu.
Dobra, jedźmy, stary, niech giną, niech się nie respią dzisiaj, macie, macie przesrane.
Tak jest, widzowie, rozpoczynamy.
Moi widzowie, fajnie was powitać w kolejnym odcinku. Jak zwykle Kali pięknie zaczyna tą serię, a ja łapię złodziei, dlatego fajnie was widzieć. Zostawiajcie łapy, trzydzieści tysięcy łapek tutaj dali. Ja szczerze wątpię, że nam się uda taki wynik wbić, ale jak się uda nam wbić taki wynik, to zrobię salto z świeczką na głowie i będę bardzo szczęśliwy, nie no, ale to by była moc. No i jak bijecie trzydzieści tysięcy łap, będzie kolejny sezon, po prostu. A tutaj już mój słod stoi, więc wbijamy łapy, piszecie komentarz z najlepszym pomysłem na przyszły sezon. Jeżeli ktoś napisze taki wyczesany pomysł, to będzie z nami grał w jednym teamie, więc zapraszam do pisania pomysłów. Czas ruszać, kurde, tam się już szykuję do skoku, nie? Dobrze, przyjaciele. A, i na ospanno kropka p l jest mega promocja, możecie kupić etui, możecie kupić telefony, telefony, <laughs> etui na telefony, możecie kupić opaski po promocyjnej cenie.
Żeby nam się policja przed nagrywką nie zabiła.
A co, już skoczyli wszyscy?
Gotowy jesteś? Nie, nie, schodzą na dół, ale tak bardzo nie mrawię.
O stary, to dobrze, ja lecę już helikopterem, lecę się rozstawić ze swoimi. Wylatujemy. Chyba startu trzeba napisać, co?
Poszło, gościu.
O, pięknie, dobra stary, to jak coś, to jestem na łączach i musimy ich pocisnąć. Dobra, chodźcie panowie, chodźcie, chodźcie, do helikoptera.
Dobra.
Rezer, prowadzisz, co?
Lecimy. Dokładnie.
Dobra, ta sama sytuacja co ostatnio, panowie. O kurde.
Tym razem ja nie skaczę.
<laughs> No lepiej nie skacz, stary. Panowie, no co? Nie wiem, czy nie polatamy już teraz helikopterem chwilę, czy po prostu jakoś tak poreagujemy, jak wolicie. Latamy heli i czekamy, czy... O Jezu, oni giną wszyscy, to był zły pomysł.
Ja bym poreagował.
No dobra, no to teraz co? Jak, co sugerujecie, chłopaki? Jak to robimy w ogóle, nie?
E, Ja myślę, że lotnisko, a tak nie wiem czemu.
Yy,
Może coś tam będzie, może ukradną samolot.
No dobra, wiecie, teraz mamy takie pole do manewru, że w zasadzie możemy zrobić wszystko, co nie?
tylko pamiętajmy, że oni mogą nas zestrzelić z ten, z namierzającej.
Spoko, my się możemy zrespić w porównaniu do innych policjantów widzowie, więc to nie jest aż takie straszne, co nie?
Dokładnie.
A...
Ja tu lecę.
Takie żarty, panie Ospanno, nie są na miejscu.
Ej, ja to stary jestem dowódcą swatu.
To jest profesjonalna jednostka.
Elon Musk odpoczywa w swojej willi?
Co? Rakietę będą słali.
Jakiś kot.
Działo orbitalne.
Co się dzieje? Czekaj, <laughs> zapytam Kalucha, czy wie, o co chodzi. O co chodzi Kali z tym Elon Muskiem?
Nie mam pojęcia.
O stary, czy to jest jakiś bait?
W swojej willi to ja bym jakieś wille puszował w takim razie.
Ale to złodzieje napisali?
Chyba tak, stary, chyba tak.
Kurde, miejmy nadzieję, że nam nie napsują dzisiaj za bardzo krwi i że zakończymy ten sezon, ja pierdylam.
No ja też, stary, my podjęliśmy decyzję z Słotem, że na razie będziemy latać helikopterem.
Dobrze, no to patrolujcie z powietrza. Może coś z kosmosem?
Może jakieś rakiety, no właśnie o to mi chodzi, nie?
Żeby jakaś rakieta nam na Los Santos nie spadła na łeb, chłopie. <laughs>
<laughs> O kurde.
Ale myślicie, jak będą mieli orbitalkę, to nas zestrzelą? Wątpię. Chyba że będą robić napad.
Kurde.
Ale oni chyba muszą wiedzieć, gdzie my jesteśmy najpierw.
No właśnie.
Tak.
Mm.
Co, baza czysta, nie? Nic nie było.
Tak, czysto, tam nic nie było.
No to dawajcie, dawajcie.
Dosłownie nic.
Powiedzcie policjantom na radiu od razu, żeby pilnowali tych swoich miast, co nie?
Ale myślicie, że...
Dwa buzardy stary wojskowe lecą w kierunku lotniska w Los Santos.
Dobra, to lecimy tam.
Okej.
Yy, lećcie na lotnisko, dwa buzardy wojskowe lecą na lotnisko w Sandy. Znaczy na lotnisko, lotnisko w Los Santos.
Set. Uuu, lecę.
Lecie, lecie, lecie. Dobra, Kali, to my lecimy.
Jakiś napad.
Ale chyba trzysta, co nie?
O, czysto.
A tak się...
Ale tutaj może się coś dziać, no.
Dobra, to lećmy stąd.
Ty, ktoś nam...
Jest.
Siadł nam
Czekaj.
Co?
śmigłowiec na F I B.
Co? Co?
Nie czaisz.
Siadł śmigłowiec na F I B.
Dobra, jedziemy tam. Jakiś śmigłowiec wylądował na dachu F I B. Odbiję na prawo.
Eee, gdzie tam? Dobra.
Stary, podlatujemy. Jesteśmy akurat w okolicy. Mrówka nie żyje.
Dobra.
Podejrzane, nie wiem, co się stało.
A o co chodzi z tym F I B naszym, stary? Widzieliśmy, jak siada śmigłowiec normalnie. On tu obczajał i popatrzyłem na snajperce, to nie są boty.
Czekaj, już ci powiem, stary.
O, jest coś.
Nie, no chyba nic nie ma.
Jest coś, jest coś.
Albo ktoś.
Nie, jest, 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 coś jest.
A to nie jest twój helikopter, Kali? Ty go nie miałeś użyć?
Nie, nie, nie. A, może miałem.
Nie, to chyba nie, wiesz.
To nie jest ten nasz?
Tak, to jest, to jest Kali, to jest Kali ten twój, który ty używałeś, stary.
Dobra, my wjeżdżamy od dołu, zobaczymy.
Dobra, my jesteśmy na górze, no nie wiem, możemy w-, zrobić desant tutaj ewentualnie, ale wątpię, żeby coś znaleźli.
Dobra, zaraz, zaraz damy znać.
Dobra, to dawaj znaka, my wisimy nad budynkiem, skautujemy tutaj.
Dobra.
O, co się dzieje?
Shots fired.
Strzelanina.
Strzały.
Kali, budynek wygląda czysto, my lecimy nad lotnisko, bo tam jakieś strzały, policjant nie żyje, jedziemy to sprawdzić. Znowu strzał?
No, się tu cały czas strzelają coś.
Patrz, jest, jest coś, patrz.
Patrz, pościg, dobra.
Pad w wodzie jest gość. To on?
Gdzie?
Pod nami.
Weź się zniszcz pułap niższy, jak możesz. Zobaczmy, co tam się dzieje. Możemy nawet wylądować w sumie, jak tu strzały były, się zapytać, co się działo. Dlaczego tam... Nie, dobra, jest git. Auto tu ten się rozbiło. Yy, wyląduj, stary. Mają kogoś.
Mają chyba kogoś, mają, no.
Co się tu stało?
E, złapali, złapali.
Kogo?
E, właśnie nie wiadomo, ale zabiorą go na komendę.
A miał coś przy sobie?
E, nie wiem, ja nie zaskakiwałem, bo tu jak zaskoczę, to się zabiję.
Broń, miał broń i strzelał do nas normalnie.
Nie zaskakiwałem.
A jaką, jakiej broni strzelał i dlaczego strzelał?
Nie pamiętam.
Nie wiem, nie wiem, bo my dopiero dojechaliśmy na akcję.
My lecimy w takim razie. Niech yy, Rezder ląduje.
To jakaś kradzież auta była.
A tutaj dosłownie.
Tutaj? Może jakiś policjant coś ukradł, nie wiem.
A policjant.
No.
Ciekawe.
A nie, to...
Pomocy, pomocy, lewa autostrada, potrzebujemy wsparcia.
Coś leży od nas.
Samochód taranuje i wybucha inne pojazdy.
Trzech.
Lewa autostrada.
Zaznaczam ci, zaznaczam ci cały czas.
Lewa autostrada, zapraszamy.
Jedziemy, jedziemy, lecimy, będziemy tam zaraz. Dobra, Kalu potrzebuje pomocy, jazda. Le...
Panic button będzie u nas.
Panik baton, do pani batona, chłopaki, pani baton.
Czyli do Los Santos będą, dobra. Auto jakie, auto jakie.
Centralnie pomiędzy...
Jakie auto, Kali? Jakie auto tam jest w akcji?
Na dupie do nas, ja pierdzielę!
Wali do nich, dawajcie szybko, słod.
Aaaa!
Kalu krzyczy, Kaluch umiera!
Aaaa!
<laughs>
Już, już, już!
Coś do nas strzelało, czy nie?
Nie, to my.
Mm.
Tak strzelało, jadą w kierunku bazy wojskowej.
A, yy...
W kierunku bazy wojskowej jadą, lecimy, lecimy, lecimy.
Gdzie to jest?
Przód, przód, przód.
O, jedzie pod winnicę, tam
A jedzie ktoś, jedzie ktoś przed
Pod winnicę,
teraz skręcił na,
nami, patrz.
pod winnicę jedzie.
na tą drogę, jak na winnicę się jedzie.
On tu jest, no, to jest,
Dawajcie za mną
W prawo, w prawo?
to jest on.
dalej.
Tak, w prawo.
Tak, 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 to jest jego, to jest jego marker.
W prawo, w prawo, na winnicę, na winnicę. Na winnicę, gdzieś to auta szukajcie. Gdzie teraz?
Helikopter, zestrzelić go?
Co jest?
Zestrzelić helikopter?
Ktoś nas namierza!
A to nasi chyba, czy nie?
Po, pocisk, pocisk nas namierza!
Nie wiem. A to oni, to oni, to oni, to oni.
To my namierzaliśmy. Gdzie wy jesteście, Kali?
No to jak nas namierzacie, to lecicie za nami.
Dobra, dobra. Widzicie tego złodziejaszka gdzieś? Ja ich nie widzę.
Nie ma szans, nic nie widzę.
Jest, jest, jest na dole, pod nami.
To jest jakiś, to jesteś ty helikopterem,
Ktoś auto, ktoś auto
A jest, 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 jest.
tak?
biegnie.
Gdzie?
Tak, tak, tak. I pod spodem jedzie samochód.
Ten pod nami idealnie co jest.
To to, to to, no, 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 no.
Widzisz?
Tak.
Tak.
Dobra, ja nie, nie mogę strzelać.
Teraz na bazę wojskową wjedzie? Nie, jedzie
Ja mogę strzelać, to
Ale
na prosto.
strzelać?
walić, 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 czy nie?
Tak, ale nie rakietami, nie rakietami.
Omija inne, on
A, co?
Wow, nie rakietą, nie
coś próbuje. O, dobrze!
Za
rakietą!
Co?
późno!
Fuck!
Za późno!
Dostał!
Wow, kurde, rakietą dostał przez przypadek naszą!
Co jest? Ale zajebista akcja, dawaj,
Ale żyje! Co?
Tak?
dawaj, dawaj.
Czym on jedzie?
No, o,
On żyje!
Jedzie dalej, czy dostał?
dostał,
O, przed nami,
Tak, żyje, jedzie dalej!
ale jeszcze jedzie.
przed nami!
Pod, podleć
Zjeżdża w dół,
Wjechał w rzekę,
do niego, podleć do
zjeżdża w dół.
do rzeki wjechał!
niego!
Do rzeki
Skacze do
Zeskoczył w wodzie jest.
wjechał.
wody, do wody!
Dobra, dobra, walcie rakietami tam!
Wyskoczył, wyskoczył.
Nie, żartuję. Tutaj, tutaj, do wody, do wody go. Walcie go tam, walcie go tam. Jestem z drugiej strony. Ucieka ziemią.
Padłem, dołem, dołem, dołem.
Pod most, pod mostem, pod mostem jest.
Dobra, ląduj, tu daj nam tu skoczyć. Daj nam tu wylądować, łapcie go.
No, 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 no.
Lądujemy tutaj, łapiemy go.
Dobra, ja wysiadam.
O, jazda, łapcie. Szukamy go tu, Kali, macie go?
Ja tu dostaję, w wodzie jest.
Gdzie?
Ratunku, ratunku, goni mnie. Strzela mnie.
Kali, gdzie on jest? W wodzie. Leży, leży, leży. Mam go.
Nice, nice.
Prąd go porywa. Prąd morski tutaj. Tu mam ciało.
Jeszcze był zielony typ, gdzie jest zielony typ?
Tam coś kogoś mają moi, wiesz? Ale ja nie mogę tego zgarnąć tutaj, odpływa mi. Dajcie mi to małpę tu, kto to jest?
Zatrzymywaliśmy go.
Ja ją mam.
Małpa, chodź tu. Zrywamy mackę, kim jesteś?
No właśnie tego zielonego nie ma.
Nie ma tej zielonej? Ja tu mam jedną osobę i to jest Wiktor Murphy. Wiesz, kto to jest? Intensive, stary, dobra.
Okej.
To nie jest nikt istotny. Panowie, weźcie go do celi. Do celi go. Szukajcie drugiego gościa, gdzieś podobno jest tutaj.
Babę znalazłem.
Gdzie ona jest?
Dałem ją Kaliemu.
Kali, Kali jej nie ma, czyli uciekła.
To ilu złapaliśmy w takim razie?
Stary, złapaliśmy chyba jedną, jedną osobę teraz, dwie osoby złapaliśmy jak na razie.
Ilu ich zostało? Okej. No ja uciekałem, bo mnie tam strzelał, ale na szczęście udało mi się zwiać. Uciekałem, żeby, żeby tylko wsparcie przyjechało i, i go strzeliło, bo ja miałem pistolet w ręku.
<laughs> Dobrze, a tam ci moi nie przez przypadek rakietę posłali w ogóle.
Ale fajnie to wyglądało.
Tak?
No.
<laughs> Wiesz, ja stary nie chcę używać aż takich drastycznych rzeczy, dopóki oni nie używają, nie?
Ale oni akurat im się należało, im się należało.
<laughs> Dobra, to dobrze, to się cieszę. <laughs> Dobra, to wiesz co, my polatamy tu na górze, poszukamy.
Dobra.
Dobra, wsiadajcie słoty, będziemy patrolować ten teren teraz tutaj.
Dobrze, wsiadamy i patrolujemy.
Tak jest!
Wsiadajcie.
Hehe.
Panowie z helikoptera, znalazłoby się na nas
Siemano.
Timo.
miejsce?
Aha, to Kali tutaj jest też. <laughs>
No ja zgubiłem swój śmigłowiec, przepraszam, już wracam do siebie.
Dobra, jak coś to w kontakcie. Ja wsiądę sobie z drugiej strony, mam noktowizję, panowie.
Dobra.
Elitarna jednostka.
Dokładnie.
<laughs>
Wieśniak jakiś. Ale panowie, co to było w ogóle?
Nie wiem, ale rakietę posłaliście.
Ale to, nie wiem, ta rakieta trafiła?
Ta rakieta.
Tak trafiła?
No w ziemię obok nich.
Tak, tak. Kali mówi, że dobra akcja, więc jest gicio.
<laughs>
Yy, podejrzany samochód, yy, plaża del Perro Deptak.
Dobrze. Tak, dobrze. Plaża del Perro Dek, tak, jeźdź tam, po, na plażę.
Porusza się po plaży. Jedzie po plaży.
Dobra, jasne, kierujemy się tam. Ten sam...
Czy oni jeżdżą Teslą, stary?
Pa, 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 jedzie, jedzie, patrz.
No właśnie nie wiem, ale jeździ tu jakieś auto.
Czekaj, podjadę tu.
To weź stary ich sprawdź.
To jest Tesla? To jest
Spra
Dobra.
Tesla jakaś, widzisz to?
tak, Rezler też mówi, że Tesla.
Ty, Elona Muska.
Ej, Elon, oni mówili coś o Elon Musku, stary.
A, Elon!
Proszę pana, poz- pozwolenie na, na jazdę po plaży jest?
Witam serdecznie.
Ale fura.
Ale o co chodzi?
No jeździ pan po plaży, no nie ma takiego
Fajnie.
Nie jeżdżę, stoję tutaj.
pozwolenia.
Tu będzie pokaz nowej Tesli, proszę pana.
Straż Ochrony Wybrzeża się kłania, proszę pana, nie ma pozwolenia na to, żeby jeździć po plaży, taka samowolka.
Ale tu będzie po pokaz Tesli.
No to poproszę pozwolenie.
Ona będzie umiała pływać.
Proszę pozwolenie, albo zostanie pan aresztowany.
No dobra, my zostawiamy to wam. <laughs> Lecimy.
O, panie, panie dziwny, pan papiery pokaże.
Nie wiem, co się dzieje, widzowie. No i...
Dostałem info, że na jachcie jakiś śmigłowiec lądował.
No.
Coś się dzieje na jachcie. Alarm na jachcie, kod czerwony, Elon Musk porwany. Moi drodzy, nie wiemy, co to za komunikaty się wyświetlają i kto je pisze. W każdym razie wszyscy policjanci zgromadzili się już tutaj. Panowie, to będzie wasza misja, po której możecie zostać jeszcze wyż, wyżej odznaczonymi policjantami. Ja z Ospkiem będę obczajał, bo my mamy snajperki, będziemy jakoś obstawiać was z góry, natomiast wy musicie po prostu zdobyć to miejsce siłą. Macie przewagę liczebną, więc nie powinno być problemu, okej?
Najważniej, najważniejsze jest to, jeszcze tak przerwę ci tu, przyjacielu, żebyście wy po prostu wszyscy wbili się na ten jacht i mu- musicie wziąć ich siłą, co nie?
Tylko... No.
Pamiętajcie, że jak kogoś złapiecie, to wystawcie go w okolice basenu i tam go wszyscy pilnujcie najlepiej, żeby nie było jakiejś akcji, że on nam ucieknie, bo mogą być tam wszyscy, może być tam jedna osoba, ale pamiętajcie, że zostały chyba trzy osoby i to liderzy, których musimy złapać, żeby zakończyć dzisiejszy sezon.
Ta. Ta. Dokładnie. Słuchajcie, w waszych rękach jest przyszłość kolejnego sezonu Policja versus Złodzieje.
Tak jest.
Pamiętajcie, żeby nurkować. Jak się dostaniecie wszyscy na jacht, to będzie sukces. Dobra, Ospek, na pozycję. A reszta?
Dobra, wybieramy się.
Czekajcie chwilkę na znak. To co, Ospek? Wysyłamy wszystkich ludzi, stary, wiesz, że to jest ryzykowne bardzo, ale...
Stary, wiem, że jest ryzykowne, ale co mamy zrobić?
No nic, no myślę, że kurde, no słuchaj, tyle zbieraliśmy tych policjantów, więc jak się dziś teraz nie wykażą, no to coś z nimi chyba nie tak będzie, co?
Tak, stary, no trudno, chłopie, ale...
My będziemy na wszystko, widzowie, patrzeć sobie tutaj z boku i przyjedziemy na gotowe, żeby tylko porozmawiać z naszymi złodziejaszkami, ale...
Chcę zobaczyć ten desant, stary.
Dobra, czekaj, piszę.
Widzowie, ale jasna! Gdzie oni są?
Yo, to są nasi ludzie tutaj, dobiegną molem na razie, wskakują do wody.
Ja ich nie widzę. O kurde, widzowie, ja tego nie widzę.
Ale desant, skurczybykowie robią, dawaj, dawaj, dawaj.
O, widzę to!
Wskakują, pa jak płyną, jak ryby, chłopie, w basenie.
Będą tam godzinę tam będą płynąć, stary. <laughs>
No właśnie, coś tak czuję, coś tak czuję.
Patrz, wchodzą, wchodzą, Kali, wchodzą.
Widzę, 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 widzę. Ale desant robią, skurczybyki.
O stary, przejmują jacht.
Dobrze, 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 dobrze.
Patrz, tam na górze ktoś jest, widzisz?
Aha, widzę, no, no, no. Podniósł ręce.
Patrz, poddaje się, poddaje się, poddaje się. Stary, nie podoba mi się to.
Wyszedł i rozmawia chyba z nimi.
To robi napad i się poddaje, gościu?
A może to ten Elon Musk?
Nie wiem, nie wiem. Ten Elon Musk był takim robotem wtedy, nie? I chyba zajęli ten jacht, jak myślisz?
No, tak mi się wydaje. O, ktoś zeskoczył, patrz, zeskoczył ten typ.
Gdzie?
Którego zatrzymali.
Co, że ucieka im, czy co?
Jakiś kolejny jest na dachu.
Tam coś strzela?
Co jest?
Słyszę strzały.
Co się tu dzieje?
Ty, samolot leci!
Przydupił samolot w nich. O kurde!
Leci, patrz, hyd hydra lata, co jest? Walą hydrami, stary, to była pułapka!
Strzelaj, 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 strzelaj w, w hydry.
Dawaj, dawaj, dawaj! A pierdziel!
Radzą sobie, no kurde.
Patrz, hydra maleje, stary, ląduje. Patrz, widzisz?
Jo!
Jo pierdziele!
Co jest? Kogo ja mam strzelać, stary?
Stary, w, nie wiem, w hydry chyba! Patrz, tam, tam można go trafić!
Co za typ?
Nie mogę go trafić!
Trafiaj go. Kurde, ja reloaduję. Też go nie mogę trafić.
Stary, giną nam ludzie!
Jest!
Ej, jedziemy tam, czy co? Trzeba jakieś załatwić, stary, ten, samoloty. O kurde.
Kurde, co jest? Wybuchło znowu coś.
Jakoś zabiłem, stary.
Ja pierdzielę, oni tam ostrzeliwują naszych ludzi, stary. Dobra, żeby nas nie widzieli. Dawaj tę hydrę, tę hydrę.
Kali, to się jara!
What the heck, co jest?
Jara się jacht!
Stary, co my mamy teraz zrobić? Ktoś przeżył w ogóle z naszych?
<laughs> Nie wiem, stary, ale, ale się źle czuję, bo ich zostawiliśmy na śmierć.
Co jest? What the heck, ale kto by się spodziewał, ty? Nie, co my mamy zrobić tym gościom z hydr?
Stary, nie wiem, stary, walę do nich z karabinu.
Stary, zaraz my zginiemy, będzie po sezonie, przegramy to. What the heck?
Ale jesteśmy okropni, stary, i co teraz?
Nie wiem, rusza się ktoś na tym jachcie?
Czekaj, schowaj się, bo na nas lecą, stary. Musimy się schować, ej.
Ktoś tam jeszcze walczy, ale oni chłopie ostrzeliwują, niesamowite to jest. Kurde, co my teraz zrobimy? Trzeba jakoś...
Strzela tu, Boże. I co teraz?
Mam plan.
Co? Ej, spadajmy stąd, stary, spadajmy stąd, mamy helikopter.
Musimy się umówić w jakimś miejscu z nimi, chłopie.
Ale co, stary, ale ilu nas zostało?
Co?
Ilu nas zostało?
No nie wiem, no trzeba, trzeba wejść zaraz na kanał i posłuchać.
Z trzy hydry latały.
Ja pierdzielę, no.
Co?
My się musieliśmy zabunkrować z SWAT-em i z tymi, z twoimi detektywami.
Wszyscy... No masakra. No dobra, ale kto przeżył?
No, SWAT i detektywi.
Negocjator do banku, stary.
O, o, nikt nie żyje!
Fuck.
Ten, do heli, do heli, do heli, stary.
Dobra. Dawajcie pod bank, pod bank, regrupujemy się pod bankiem.
Ja pierdzielę.
Czyli co, to była zmyłka w tym samym czasie? Elona...
Stary, chyba na to chodzi. Elon Musk zginie, stary. Elona tu nie było na tym jachcie.
Ale stary, mnie nie zależy na tym Elonie, dlaczego my go ratujemy? Zależy mi na tych ludziach.
<laughs> Czekaj, albo, albo o co chodzi?
Zginie albo...
Widzowie, straciliśmy dwudziestu pięciu policjantów na jednej akcji. Jesteśmy już blisko.
Tata.
Ja bym nie obstawiał dachów, stary. Ja już bym się wbił na żywioł.
Wchodzimy, Ospek. Ja myślę, że musimy ten sezon zak... O kurde!
Wow!
Wow.
Przepraszam, ten sezon trzeba zakończyć godnie.
Tak jest, stary.
Dobra.
Chodź, nie boimy się, chłopie. Brave.
Chodzimy we dwójkę?
Tak. Reszta niech tu obstawia.
Kali, stary, mam iść pierwszy?
Ja, chłopie, za tobą idę. <laughs> Dawaj, wjeżdżaj.
Tak, dobra, stary, wjeżdżam, uwaga.
Za twoją tarczą, no.
Czekaj, czekaj, sprawdzam tu. Czysto?
Sprawdzaj.
Stary!
Co jest?
Minigun!
Co to jest? To jest...
<laughs> Widzisz go?
O, uważajcie, bo on jest niepoczytalny.
Halo! Co tu się dzieje?
Odłóż broń.
Spokojnie, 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 spokojnie.
Przyszliśmy ponegocjować. Odłóż broń, Ospek.
Tak jest. Dobra, ja odkładam. Nie, mo nie mogę odłożyć, ale mogę ją schować.
Sierżancie.
O, patrz. No, widzisz?
Co ty ro...
<laughs>
Co ty chcesz...
Jeżeli chcecie uniknąć całkowitej masakry i stracić najbogatszą ikonę tak naprawdę w całych Stanach Zjednoczonych, macie wysłuchać wszystkich naszych żądań.
Tak, to ja.
Jakich?
Po pierwsze, chcemy mieć odjazd tak zwany bezpieczny, bez żadnych strzelanin i tak dalej. Chcemy mieć helikopter i chcemy mieć
Ospek.
Stary...
miliard dolarów ze, ze skarbu
Kuleczka musi siąść, tylko ja...
Tak.
państwa podany przed wyjazdem.
Miliard dolarów?
Ile?
Otóż to.
To muszę iść do sejfu.
Do którego?
Tutaj na dół do banku. Mogę?
No chyba pan sobie jaja robi, jak my go właśnie obrabiamy. I chodzi o rezerwy miasta.
Ale tu są rezerwy miasta, znam tajny kod. Proszę mnie puścić.
A nie czasem w Maze Banku?
Pan nie ma takich informacji jak policja.
Ale mam Elona Muska, załatwił nam dzisiaj dużo.
Tak jest.
Nic nie załatwiałem, nie mów tak. On mówi prawdę, tam są rezerwy.
Żądamy, aby weszło tutaj pięciu nieuzbrojonych policjantów w formie karty bezpieczeństwa.
Fajnie jakby jeszcze tylu by zostało po tej waszej strzelaninie.
Zabiliś... Zabiliście wszystkich naszych.
To tylko wy zostaliście?
Tak.
dwudziestu pięciu funkcjonariuszy poszło się paść na jachcie.
Tylko my jesteśmy. Nie, mów, nie mówmy o tych na zewnątrz.
Okej. A powiedzcie mi, oglądaliście kiedyś Pinokio?
Tak, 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 stary, cisza. Za nami, stary, ktoś jest. Kto to Pinokio?
Fuck.
Drewniany chłopaczek, któremu rósł nos i gdybyście byli drewniani, też by
Nus?
Rusnus.
wam... <clears throat> Gdybyście byli drewniani, też by wam ten nos urósł, dlatego że mamy informację, że jest SWAT przy jednym z wejściów. Więc co na to odpowiecie?
Nie.
Fajną ma pan maszynkę do mięsa.
Tak.
Dziękuję. Mogę cię przedziurawić jak sz- ser szwajcarski.
Proszę, proszę tego nie robić, bo zastrzelicie z niewidzialnego pistoletu.
Odejdź.
Dobra, daj nam przemyśleć, co? Daj nam wyjść i zaraz wrócimy.
Dobra. Jesteśmy szaleńcami, pamiętajcie, do wszystkiego się
To ja.
<laughs> Ospek, co, co, co my robimy, chłopie?
posuniemy.
Stary, nie wiem, stary, ja, ja jestem w kropce, a ty?
Słuchaj, ja myślę, że jest na to jedna prawdziwa masakra.
Jaka?
Ubieraj się, cholera jasna, i jedziemy po rezerwy minigańskie.
Tak?
Dawaj. Proszę państwa, miarka się przebrała. Straciliśmy dzisiaj cały komisariat dzielnych funkcjonariuszy. Ale nie damy się tak łatwo i nie chcieliśmy z Ospkiem tego używać, ale niestety rabusie nas do tego zmusili, prawda, panie Ospanno?
Tak jest. Tak jest, patrz stary, tu nam nasz oddział też kapi- salutuje, więc musimy to powiedzieć widzom i...
Tak, je jedyni polegli, to znaczy nie polegli.
Tak. Pokażmy, co mamy.
Jo, widzowie, teraz mamy przewagę dwóch na jednego minigana.
<laughs>
Idziemy załatwić to, co trzeba.
Tak, panowie.
Damy radę. Nie
Panowie.
Powodzenia.
chcieliśmy z tego korzystać, ale
Tak jest.
Tak jest.
eskortujcie nas, idziemy za wami.
Tak.
Dobrze.
Okej.
Chwila.
W szyku, Rzymianie, w szyku!
Zaraz, zaraz. Na prosto wyjdźmy.
Stary, a co z Elon Muskiem?
Zobacz to. Nie wiem, trudno.
Dobra, idziemy na negocjacje, panowie.
Kali, jesteś gotowy?
Powodzenia, chłopaki.
Jestem gotowy, chłopie.
Przeżyjcie to.
Ale wiesz, że może się to skończyć dwojako.
Trzeba być dobrej myśli.
Stary, ja jestem gotowy na wszystko już po dzisiejszym odcinku.
Dobra, wjeżdżamy, chłopie.
Dobra, powodzenia.
Dobra, stójcie tu.
Wchodzimy.
Na, naraz, Ospek. O, bomby.
Stary, na twój znak.
I my! Iny!
Tu by się kurczę.
Miny?
Mięso arma... Musimy puścić mięso armatnie.
Tak?
Do... Kadet jeden musi się poświęcić. W imię ojczyzny.
Rozminować.
O! Idzie.
Idź.
Albo nie.
Rozminuj, rozminuj wejście.
Rozminuj.
Saper!
Nie mogę wejść!
Stary, tam są C cztery i się nie da rozminować.
Aha, dobra, to wjeżdżamy.
Wytrzymamy wybuchy?
O!
Wow, zabili go.
Tyłu kompania.
Negocjacje.
Negocjator, no coś, czego się boisz? Ej!
Dawaj, Kali, tego negocjatora.
Jo! Leży, leży, leży.
Dawaj. Tak?
Nie żyje, dobra, jeszcze są.
Ja wchodzę, dawaj do głównej hali, główna hala, stary.
Jest tam, za, za ścianą. Wybuch!
Dawaj, dawaj, wybuch, stary.
Jo!
<laughs> Wal wszystko, stary, gdzie oni jeszcze są?
Góra!
Gdzie?
Jest na górę, nie wiem, strzelaj, chłopie.
Dawaj, wal wszystko, co się rusza, stary. Tam!
Chodź jeszcze na dół. Chodź. O, jest!
Zabiję kogoś!
Nice, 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 nice. Mrówka nie żyje.
Wali, wali ktoś tam minigana, wal, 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 stary.
O, tu jest!
A!
O!
Masz to, masz go?
Jo! Tak, mam go! Ilu ich zostało? Chodź dalej.
To był ten robot, stary.
O, nie widziałem go! Rozpierdzielamy ten bank, chłopie. Czy ktoś tu jeszcze został?
Dobra, dobra, stary, dawaj, dawaj.
Elon Musk żyje?
Nie wiem.
Pytanie oficjalne od policjantów o status. Jeśli będzie status na zero, wygrywamy. All dead!
Mulga all dead, stary.
W lewym górnym rogu napisała mrówka All dead.
<laughs> Patrz.
Wszyscy nie żyją. Czy my oficjalnie, stary, kończymy ten sezon?
Chyba tak, stary, chyba tak.
Musiała wkroczyć ciężka artyleria, ale to widzowie dzięki wam, bo tylko w budynku F I B takie rzeczy były dostępne, więc no co my możemy więcej powiedzieć, Ospek?
Tak jest.
Wprowadźmy tych kadetów, niech tu posprzątają. Musimy, musimy ich przetransportować do więzienia.
Tak, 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 jak najbardziej.
Tu jeden nasz nie żyje. Kadeci, zabezpieczyć, wszyscy nie żyją.
O!
Dane?
Wjeżdżajcie.
Powodzenia, panowie.
Wszyscy nie żyją.
Ale tu macie Elona Muska,
Zabezpieczcie teren.
Uff.
macie?
Elon Musk żyje?
Tak jest!
Tak.
Odleciał!
Gdzie jest?
Leć, leciał rakietą.
Rakietą odleciał!
O, no i o to chodzi.
Dobrze, dobrze.
Elon Musk, chłopie, uratowany również,
To my idziemy.
Stary,
więc...
I tak.
jesteśmy bohaterami narodowymi. Cały świat nam dziękuje teraz na Twitterze, chłopie.
O, ale było, było ciężko, powiem ci, było ciężko.
Tak.
Zniszczyli mnóstwo naszych policjantów, ale dopiero ciężki sprzęt pomógł. No co, widzowie, no piszcie komentarze, żeby odblokować kolejny siódmy sezon. Wystarczy trzydzieści tysięcy łap w górę na obu naszych materiałach. Ale im więcej zostawicie, tym fajniejszy sezon dostaniecie, więc piszcie propozycja, żeby pograć z nami.
Tak jest.
Jak napiszesz fajną propozycję, to jest szansa, że z nami zagrasz. No i co, panie sierżancie, dziękuję.
Ja też dziękuję. Piękny sezon, piękna rzeź, stary.
Tak, ale wiesz co, troszkę zatęskniłem za złodziejaszkowaniem.
No? No, powiem ci, że ja też.
No i do usłyszenia, widzowie. Trzymajcie się.
Siemanko.
Elo!